Po 20 konkursach Pucharu Świata w klasyfikacji generalnej niesamowita walka. Wojtek Schiller 3 prowadzi przed Primożem Peterką o zaledwie 74 punkty. Jest to strata na tyle nieduża, że można ją odrobić w zaledwie jednym konkursie. Na trzecim miejscu jest Anders Jacobsen, który traci do Primoża Peterki punktów 62. Dziś 21, a jutro 22 konkurs Pucharu Świata. Rozgrywane będą te zawody w czeskim Libercu na skoczni na wzgórzu Ještěd. O punkcie konstrukcyjnym skoczni K120 jest, a Hillside 134. Rekordu nie mamy jeszcze, gdyż jest to skocznia nowo otwarta. Pierwsze zawody skomentuję dla Państwa
Wojtek Schiller 3 oraz
Anders Jacobsen. Zaczynamy pierwszy konkurs.
rozpocznie go Tramer. Warto jeszcze podać taką ciekawostkę, że w przyszłym sezonie właśnie skocznia w Libercu na wzgórzu Ještěd będzie organizatorem Mistrzostw Świata. No i Tramer rozpoczął no, bardzo dalekim skokiem, to będzie za rozmiar skoczni.
135 metrów, więc skok naprawdę dobry, daleki. No, skocznia jest przygotowana do Mistrzostw Świata, które, jak wspomniałeś wcześniej, odbędą się w przyszłym sezonie. Jest przygotowana naprawdę bardzo dobrze, zarówno pod względem graficznym, jak i grywalnym, że tak powiem. Zawodnicy pewnie no jeszcze tak dobrze tej skoczni nie znają, więc będzie naprawdę ciekawie.
Teraz Lacroix. O ostatnich konkursach w Sapporo nie poszło mu najlepiej, ale teraz lepiej. Teraz lepiej. Myślę, że to będzie porównywalna odległość, jeśli chodzi o Tramera. Myślę, że to będzie 135,5 chyba nawet.
Nie, nie, równiutko 135 metrów, tak.
Tak jest.
Czyli będą ex aequo Tramer i Lacroix.
Na pierwszym miejscu.
No więc już dwa pierwsze skoki poza rozmiar obiektu. Na pewno szykuje nam się ciekawy konkurs.
No tak jest. Teraz Hurricane 2000. Dawno tego zawodnika nie widzieliśmy, a skakał już w Pucharze Świata. Teraz niestety słabo.
No i to znacznie. No ten skok oczywiście da mu awans do serii finałowej, gdyż dzisiaj zakwalifikuje się każdy uczestnik konkursu. Ten skok nawet, no jak mieliśmy tutaj dwa skoki powyżej punktu HS, to ten nawet nie osiągnął punktu konstrukcyjnego. 119,5 metra.
Teraz BW 134. Już w tym sezonie wygrał jeden konkurs w Garmisch-Partenkirchen. Gdzie tam jest?
I już Bartek Walasek 134 był już przymierzany do jednej z drużyn na Mistrzostwa Świata w lotach.
Teraz słabo. Teraz słabo. Bula niestety. O, wpadka no niestety. Już mu się zdarzały takie wpadki, na przykład w turnieju 4 skoczni, gdzie został zdyskwalifikowany dwa razy.
No i teraz słabiutki skok, zaledwie 33,5 metra.
Bardzo kiepski skok wykonania BW134. Teraz...
A kolejnym zawodnikiem na belce startowej jest debiutant, pan Ziemniak. No, nick na pewno bardzo przeuroczy, ale zobaczymy, czy jego dyspozycja jest znacznie lepsza niż ten, że tak powiem, mało oryginalny nick, ale słabiutki.
No niestety, no niestety. Słabiutki skok, no 85,5, 86 metrów. Taką odległość osiągnął pan Ziemniak, a to jest naprawdę niezbyt rewelacyjny skok, no i będzie zajmował przedostatnie miejsce. Teraz Ski Jump Haxball. Zwycięzca konkursu w Innsbrucku.
W klasyfikacji generalnej Pucharu Świata zajmuje 16. miejsce z dorobkiem 206 punktów,
Ostatnio bardzo dobre skoki w Sapporo w jednym skoku, ale teraz też kiepsko. No i teraz pytanie, czy Ski Jump Haxball, czy BW134? Przypomnijmy, BW134 miał 33,5 metra.
ale chyba będzie powtórka skoku.
Tak jest, będzie powtórka skoku jednak, bo się okazało, że był lag. Także Ski Jump Haxball po raz drugi w swojej próbie. Jak wspomnieliśmy, w Sapporo bardzo dobre skoki, między innymi jeden skok na 138 metrów. Teraz zobaczymy się, jak spisze na skoczni w czeskim Libercu. O, teraz
No ten skok nie jest jakiś porywający, ale
mało rewelacyjny.
no dokładnie, jest dalej co prawda od Hurricane'a, który 120,5, a teraz 120,5, czyli równo, przepraszam, 121 metrów, 121,5 nawet, więc o 2 metry przekracza Hurricane'a.
Ale niewiele. Teraz Zibidop również ma na swoim koncie podia, między innymi w Trondheim.
W klasyfikacji generalnej zamyka czołową dziesiątkę.
Tak jest, na wywiadzie liczył właśnie na tą czołową dziesiątkę Pucharze Świata. Teraz będzie dobry skok. Myślę, że to będzie gdzieś w okolicach 125 metra. No chyba niewiele krócej, 124,5 metra.
No więc na razie Tramer i Lacroix jako jedyni osiągnęli punkt HS 135, więc będą wysoko po pierwszej serii, a teraz Wiktor 123 LOL, zawodnik, który w klasyfikacji generalnej zajmuje dosyć odległe miejsce, bo jest na pozycji 26, zgromadził 60 punktów do tej pory, ale teraz skok bardzo dobry.
Bardzo dobry skok. Nawet z problemami.
129. 129 metrów.
Także ładny skok wykonania Wiktora 123 LOL, który powraca. Bo dawno go w konkursach nie widzieliśmy. Teraz Kamilus 500. Trzeci zawodnik poprzedniego sezonu Pucharu Świata.
No teraz znacznie słabiej, ale wspominał w wywiadzie, że jeśli się bierze się za siebie w garść, no ale nie teraz.
Teraz słabo, teraz słabo.
Krótki skok.
No, teraz ciekawe, jaka to będzie odległość. BW 134 miał 33,5 metra. Chociaż poczekajmy. Nie, nie było laga. Także bardzo nieudana próba Kamilusa 500. Jak już wcześniej wspomnieliśmy, był to trzeci zawodnik poprzedniego sezonu Pucharu Świata. Miał szansę w tym sezonie na wygranie konkursu w Bischofshofen, gdzie skoczył 144 metry w pierwszej serii. No mamy już odległość 32 metry, czyli o 1,5 metra krócej od BU 134.
No na pewno Kamilus przed Mistrzostwami Świata nie stawia siebie w roli faworyta, choć przyznał, że chce zająć miejsce w czołowej trójce, więc chce zdobyć medal. No, biorąc pod uwagę jego dyspozycję, ciężko sobie to wyobrazić, no ale kto wie. Oj, teraz Sebol chyba
Lag był.
no, chyba tak.
Tak jest, był lag. Także będzie po raz kolejny powtarzał próbę Sebol. No dosyć niedawno, jakby to można powiedzieć. Chociaż, no, cofa go, chociaż łapięk, ale mimo tego skacze, no i zobaczymy, jak się spisze w tej próbie i to będzie bardzo daleka próba.
Całkiem daleko.
To będzie bardzo daleka próba, 133,5 metra. Chociaż myślę, że chyba jednak dalej. Tak jest, dalej, 134 metry. Także trzeci zawodnik, który przekroczył rozmiar skoczni jeszcze.
No więc będzie zajmował trzecie miejsce za Tramerem i Lacroixem, a teraz Raver na belce startowej.
Tak jest. Raver ma już na swoim koncie zwycięstwa w Pucharze Świata.
Triumfował przecież podczas konkursu w Sapporo.
Tak jest, jak i w Predazzo. Też udało mu się zająć pierwsze miejsce na podium, teraz o 126 metrów. 125,5 nawet. Czyli no dosyć dobry skok Ravera, chociaż powiem szczerze, że oczekiwałem od tego zawodnika coś więcej.
A teraz trzeci zawodnik Pucharu Świata klasyfikacji generalnej Anders Jacobsen.
Tak jest, w tym
No ostatnio w Sapporo trzeba przyznać, że podczas drugiego konkursu czwarta pozycja ex aequo z Wojtkiem Schillerem, a podczas pierwszego konkursu no jeden skok zepsuty, zaledwie 33 metry, ale drugi rewelacyjny. Rekord skoczni 138,5.
tak jest, broni Pucharu Świata z zeszłego sezonu. Trzeci zawodnik tegorocznego turnieju czterech skoczni. Ale będziemy teraz musieli poczekać, bo warunki, niekorzystne warunki, no nie pozwalają na skoczenie.
Niekorzystne warunki.
No, już rusza. Także zobaczymy, jak się spisze.
Oj.
Słabo. Niestety słabo.
Chyba.
Będzie to gdzieś w okolicach 95 metra. No myślę, że to będzie 94,5 metra.
Tak jest, 94,5 metra, także kiepski skok w wykonaniu trzeciego zawodnika Pucharu Świata. Teraz Primož Peterka, no ta jego klątwa z tym, że nie może wygrywać, no jak na razie to się spełnia, ale ostatnio jakiś no, lekki kryzys formy ma Primož Peterka.
Zobaczymy jak dzisiaj. A dzisiaj chyba będzie świetny skok.
Teraz świetny skok, no myślę, że to będzie... Chociaż... Opowiem ci szczerze, że wydawało mi się, że to będzie gdzieś w okolicach 137 metrów, a tutaj...
I to jest właśnie magia tej skoczni jeszcze. O, właśnie podczas treningów zauważyliśmy taką pewną zależność, iż im dalej się skacze, ta piłka tak na 130 metrze gwałtownie wyhamowuje. Ta prędkość piłki znacznie się zmniejsza. Oczywiście w porównaniu na innych skoczniach, do innych skoczni 134,5. No więc będzie na pozycji trzeciej. Chyba że Wojtek Schiller go wyprzedzi.
No, jestem ciekaw, ale myślę, że chyba raczej to nie będzie możliwe. No nie.
Chociaż skok nie jest rewelacyjny. No co prawda przekracza 120, a może nawet 130 przekroczy, tak.
130 metrów, 130 metrów równe. Czyli dosyć dobry skok.
No więc będzie na piątym. Na piątym chyba tak. Piąte, szóste miejsce będzie dla Wojtka Schillera, więc pierwsza seria zakończona. Prowadzić będzie ex aequo Tramer i Lacroix 135 metrów. Na trzeciej pozycji będzie Primož Peterka 134,5. Następnie będzie Sebol 134, później Wojtek 130, 129 skoczył Wiktor, 125,5 Raver, 121,5 skoczył Ski Jump Haxball, no i te zepsute skoki. No jeszcze Hurricane 119,5, na resztę te zepsute skoki zarówno Kamila 32, Andresa Jakobsena 94,5, również BW 134, 130, przepraszam, 33,5 metra oczywiście, a więc trzech takich można powiedzieć pechowców nam dzisiaj się trafiło.
Tak to można właśnie powiedzieć. No i teraz będzie ustawianie kolejności. Teraz można zarzucić takimi ciekawostkami, bo następne zawody będą o Willingen, która jest skocznią speedową, dosyć no, nielubianą prawdopodobnie przez użytkowników SNH, ale no to będą według mnie konkursy, gdzie faworytami będą między innymi Box, czy też Terrorym, którzy specjalizują.
A co ciekawe, może trochę paradoksalne, iż Box wspomniał w jednym z wywiadów dla redakcji SNH, iż ma nadzieję, że skoczni speedowych już nie będzie, co jest nomen omen dosyć kuriozalną, wbrew naszym słowom, sytuacją. No, zawodnik, który na tych skoczniach speedowych spisuje się całkiem dobrze, powiedział, że już po prostu ich nie chce. No to ciekawe.
No właśnie, dosyć ciekawa sytuacja i warto też wspomnieć, że w tym sezonie zostały nam jeszcze dwa weekendy, gdzie będą właśnie te skocznie speedowe, czyli Willingen, skocznia Millingen oraz skocznia Lillehammer, której punkt HS wynosi 138 metrów. No i teraz rozpoczął Kamilus 500 tą drugą serię. Teraz zdecydowanie lepiej niż w tej pierwszej serii, gdzie skoczył 32 metry. O, teraz będzie zdecydowanie lepiej. No myślę, że to będzie 131 metrów, 131,5.
A więc poprawia się zdecydowanie. No ten pierwszy skok zepsuty zupełnie. No Kamilus już wiadomo, z kim będzie w drużynie na Mistrzostwach Świata w lotach. Będzie z Boksem, Sebolem oraz Andersem Jakobsenem.
Czyli naprawdę będzie według mnie mocna drużyna, bowiem Anders jest, no, specjalizuje się w lotach, tak, a także i Sebol, który przecież
No faktycznie, chociaż ta dyspozycja Sebola jest naprawdę bardzo słaba obecnie. No w zeszłym sezonie był jednak no, jednym z czołowych zawodników. Może nie w klasyfikacji generalnej, ale właśnie podczas niektórych konkursów, zwłaszcza podczas debiutu na skoczni imienia Heiniego Klopfera w Oberstdorfie.
teraz swoją próbę będzie wykonywał BW 134. Ten jego pierwszy skok też był bardzo słaby, 33,5 metra.
Kolejna niezbyt porażająca próba.
Niezbyt udana próba, no 119 metrów. Chociaż myślę, że będzie 119,5, tak jest, 119,5.
Tak, 119,5 metra, czyli identyczna odległość jak Hurricane'a w pierwszej serii.
Teraz pan Ziemniak, debiutant.
No, tego debiutu na pewno nie zaliczy do udanych.
No właśnie, no w pierwszym skoku właściwie poleciał na bólę. Można strzelić.
No i teraz
Teraz też. No, tego debiutu raczej nie zapiszę sobie w kartach historii. No, 86 metrów. Tak no,
dokładnie tak, 86 metrów, więc odległość, no cóż, nie daje jakichś emocji większych nam, kibicom.
bardzo kiepska. Teraz Anders Jacobsen. Zobaczymy, jak się spisze. Trzeci zawodnik turnieju 4 skoczni oraz zwycięzca Pucharu Świata z zeszłego sezonu. Ma już medal Mistrzostw Świata na swoim koncie. Ale to było wtedy tylko w konkursie drużynowym, gdzie udało mu się zająć trzecie miejsce. Teraz dużo lepiej. W pierwszej serii, no, w okolicach 90 metra skoczyła, teraz powyżej 130 metrów no potrafi skoczni.
133 metry będą.
Także bardzo dobra próba Andersa.
No nie, identyczna sytuacja jak podczas konkursu w Sapporo, gdzie w pierwszym konkursie pierwszy skok zepsuty totalnie, króciutko, a w drugim skoku dobry.
A drugi to rewelacja.
Teraz Hurricane skacze, no też nie powalająco, 119,5 podczas pierwszej próby teraz, no poprawia się.
Ponad 125 metrów, no 128 metrów.
8, 128 metrów, więc odległość na pewno dająca, no myślę, że podnosząca morale, tak to ujmę.
Teraz Ski Jump Haxball. W konkursach w Sapporo spisywał się naprawdę bardzo dobrze.
No, myślę, że ten zawodnik cały czas żyje konkursem w Innsbrucku, gdzie sensacyjnie wygrał.
Tak jest, bijąc rekord skoczni 137 metrów. Teraz też ładny skok w wykonaniu Ski Jump Haxball. No, można powiedzieć tak, że złapał formę ten zawodnik, bowiem skacze teraz 133 metry.
Czyli identyczny skok jak Andersa Jacobsena.
Bardzo dobry skok. Teraz Zibidop. Tak jak wspomnieliśmy w pierwszej serii, ma już na swoim koncie podia. Między innymi w Trondheim zajął, o ile mi się wydaje, drugie miejsce. No, teraz no, wyświetla się informacja, że potrzebuje w okolicach 130 metrów skoczyć i to będzie bardzo daleki skok. 134,5.
134,5.
Także pół metra bliżej od rekordu skoczni Tramera i Lacroxa.
Chociaż 134, no patrzymy na, czy to będzie, to jest 134,5 metra, więc odległość najdłuższa w serii finałowej.
Teraz Raver.
Wspomniany wcześniej zwycięzca z Japonii.
Tak jest, myślę, że ten weekend Sapporo może zapisać sobie do udanych. Teraz też ładny skok. Myślę, że to będzie o ponad 130 metrów na pewno. 131,5, 132 mniej więcej, 134,5. Także dosyć dobry skok w wykonaniu Ravera. Teraz Wiktor 1, 2, 3 LOL.
Więc na pewno obejmie prowadzenie w tej serii finałowej.
Teraz Wiktor 1, 2, 3 LOL. Słabo.
No i zepsuty skok.
Słabo.
Chociaż,
Chociaż, nie wiem,
no, będziemy czekać na komunikat.
że był lak.
No, nie nam to oceniać, no, zostawmy to organizatorom konkursu.
No teraz dosyć dziwna decyzja. A więc jednak Wiktor 1, 2, 3 LOL będzie powtarzał swoją próbę.
No, ale ta też jest słabiutka.
Ta też jest słabiutka. No nie było tej mocy na progu, przez co skoczył do
W ogóle Wojtek prędkości u niego nie widzieliśmy, nie wziął zbyt dużego rozbiegu. Bardzo niska prędkość.
100,5 metra. To jest 100,5 metra. Więc bardzo kiepski skok. No, gdyby to była skocznia K90, o to mógłby mieć jakieś większe szanse.
A kolejnym zawodnikiem na belce startowej jest Wojtek Schiller 3. Zobaczymy, czy uda mu się utrzymać pozycję lidera w klasyfikacji generalnej. No chyba tak, no ten skok jest dobry, ten skok jest dobry, więc tę pozycję utrzyma. Zobaczymy, powinien chyba objąć prowadzenie w tym momencie. Tak, będzie liderem Wojtek, 133 metry, więc identyczny skok jak Ski Jump Haxball i Anders Jacobsen.
Tak jest.
Więc będzie prowadził Wojtek.
Teraz Sebol.
No, zanosi się na najlepszy występ tego zawodnika, przepraszam, najlepszy. Tak, 134 metry w pierwszej próbie.
Czwarte miejsce po pierwszej serii, teraz słabo.
Ale teraz no
Chociaż, poczekajmy. Był lag. Chociaż... Nie, nie było laga.
nie, tutaj nawet nie ma o czym mówić, bo jest bardzo niski, poniżej 100.
Także nie było laga. No i teraz zobaczymy, jaka była odległość.
31,5 metra, więc słabiutka odległość.
Właściwie to można powiedzieć, że to był chyba najgorszy skok konkursu.
No tak, ale te skoki zepsute to są około 30 metra, około 130 są świetne.
No. Teraz top trójka. Primoż, Peterka, Lacroix i Tramer. Tych trzech najlepszych zawodników powędrowało ponad rozmiar skoczni. To będzie znakomity skok Primoża Peterki. Także powyżej rozmiaru skoczni. Tak jest, 134,5 metra. Także bardzo ładny skok Primoża Peterki.
Identyczny skok jak podczas pierwszej jego próby, no więc jest szansa na pierwsze zwycięstwo.
No jestem ciekaw, Anders, czy on wygra. Jestem ciekaw, Anders, czy on to wygra. No, teraz dwóch zawodników, którzy mieli pierwsze miejsce po pierwszej serii, no właściwie prowadzili po tej pierwszej serii, czyli Lacroix i Tramer. Obydwaj skoczyli po 135 metrów. No i ściskamy kciuki za obu tych zawodników, no bo Lacroix to
Ja myślę, że Wojtek nie powinniśmy faworyzować nikogo, zarówno Primoża, jak i Lacroxa. Zostawmy to samym zawodnikom. Lacroix chyba słabiej będzie niż Primoż, no więc Primoż już co najmniej drugi. No i na pewno. Lacroix miał tylko pół metra przewagi nad Primożem, no i zauważmy, Wojtek, też, że Primoż zazwyczaj, gdy miał szansę na zwycięstwo, to prowadził po pierwszej serii, a skakał słabiej podczas próby drugiej. Teraz można powiedzieć, atakował z trzeciego miejsca i być może to pierwsze historyczne zwycięstwo. No na pewno z Lacroixem wygrywa. Lacroix chyba będzie na drugim stopniu podium. Tak,
132 metry. Tyle skoczył Lacroix. No teraz Tramer.
tak.
Szansa na drugie zwycięstwo w karierze. Pierwsze to było Bischofshofen.
Nie wygra!
Primož Peterka wygrywa.
Primož Peterka wygrywa, no w końcu!
Proszę Państwa,
Chciałoby się powiedzieć w końcu.
no, ale należało mu się. Ostatnie konkursy nie były najlepsze w jego wykonaniu, ale cały sezon, za całokształt można jego nagrodzić tym zwycięstwem wreszcie. Oczywiście nagrodzić, no. Zasłużył sobie na to zwycięstwo pierwsze w Pucharze Świata. Cóż Wojtek, możemy tylko pogratulować Primożowi i teraz pytanie, no chyba nie wyprzedzi Wojtka Schillera, bo dzisiaj
A wydaje mi się, że chyba nie wyprzedzi Wojtka.
nie ma szans wyprzedzi, bo zyska 100 punktów, Wojtek będzie w pierwszej piątce, może szóstce, więc tych punktów może odrobić Primoż co najwyżej 60, no a tracił, przypomnę,
Mamy już podium. Primož, Lacroix i Wojtek Schiller 3. Tak wygląda podium, czyli Primož odrobił 40 punktów. A tracił, przypomnijmy, 79, czyli no Wojtek 74.
74.
Czyli Wojtek Schiller 3 utrzyma żółtą koszulkę lidera, ale jego przewaga się zmniejszy, bo będzie miał nad nim tylko 34 punkty. Także no jestem ciekaw, jak będzie wyglądał ten drugi konkurs. Czyżby jutro, jakby mógł Primož wygrać, oto czyżby znowu Primož miałby zostać liderem Pucharu Świata?
No na pewno ta rywalizacja między nim a Wojtkiem Schillerem staje się coraz ciekawsza. Raz jeden prowadził w klasyfikacji generalnej, raz drugi. Obecnie jest to Wojtek Schiller 3, no ale jeśli Primoż wygrał pierwszy raz, może podniesie go to mentalnie na pewno, bo po tym słabszym okresie takie zwycięstwo dodaje niesamowitego kopa. Więc może Primoż ponownie zacznie stawać na podium. Może drugie zwycięstwo odniesie już jutro, przekonamy się.
Powiem Ci tak, Anders, że jeśli chodzi o tą walkę pomiędzy Primożem a Wojtkiem Schillerem, to myślę, że ta walka zakończy się w ostatnim konkursie sezonu, czyli w Planicy, na tej wielkiej letalnicy o punkcie HS 225 metrów.
Na pewno byłoby to najlepsze rozwiązanie dla widowiska w ostatnim konkursie, gdyby to wszystko się rozegrało. Choć nie można niczego przesądzić. Na pewno byśmy nie przypuszczali, że choćby Xernes, który obecnie jest w klasyfikacji generalnej piąty, przecież jeszcze przed paroma tygodniami walczył o miejsce na podium, teraz już przecież walczył o zwycięstwo w turnieju czterech skoczni, ostatecznie zajął drugie miejsce, teraz no, nie widzimy go zupełnie podczas konkursów, no i spada w klasyfikacji generalnej. No dzisiaj nie spadnie chyba, no na pewno nie spadnie, bo był piąty, szósty był Terrorem, którego dzisiaj również nie widzimy, więc Xernes utrzyma, ale na pewno myślę, że nie na długo, biorąc pod uwagę dyspozycję na przykład Tramera bądź Rabera. Ci zawodnicy pewnie wyprzedzą Xernesa, o ile ten się nie pojawi.
No i cóż, także już jest po konkursie, także będziemy już się żegnać. Dziękujemy za to piękne widowisko. Jutrzejszy konkurs odbędzie się również na skoczni w Libercu o godzinie 19. Ze stanowiska komentatorskiego żegnają się z Państwem Wojtek Schiller 3 oraz
Anders Jacobsen.
dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.